I'm recording. Just. Siema. E, jesteśmy sobie z Mercikiem w kawiarni. I spędzamy sobie czas na pięknej pogodzie. Siema, z tej strony Gienia. Wiem, że nie wyjściowo wyglądam, ale mam powód. E, przeprowadziłam się dzisiaj do drugiego pokoju w naszym mieszkaniu. Właśnie Mert sprząta swój pokój, bo wynikła u nas pewna sytuacja. Mert się rozchorował, cierpi na zatoki i w jego pokoju już nie było dawno sprzątane, bo on sam nie sprząta. Więc zdecydowaliśmy się na zamianę pokojów. On mieszka teraz w moim, bo jest czystszy, <laughs> żeby móc oddychać. E, no, a ja jestem zadowolona, bo ten pokój wcale nie jest gorszy, tylko musiałam, spędziłam cały dzień właśnie, żeby go wysprzątać porządnie i teraz sobie będę tu mieszkać. Mam gigantyczne łoże, na którym, na którym wcześniej spał mój współlokator, więc jest spoko. A uznałam, że to jest ważne życiowe wyzwanie i doświadczenie, więc no, lato dwa tysiące osiemnaście pełne ciekawych rzeczy. A tak oto uroczo wygląda mój nowy pokój. Moje dzidzioły, czyli jakieś torebki, buty, drukarka, no raczej dużo miejsca tu nie ma. Świnki się pchają przy, ścia- przy szafie. Nareszcie mam szafę jakąś. <laughs> No tak, sprzęty, tralala. Oczywiście nierozerwalne moje lampeczki. Niestety nie dało się ich zrobić tak, żeby okalały to okno i zostaną na razie tak. No, łóżko mnie najbardziej cieszy. Bo w sumie jak w moim starym pokoju tylko na łóżku zazwyczaj siedziałam, a teraz mam jeszcze fajniejsze łóżko. A, ech, no ja jestem zadowolona. Dywanik, parkiecik, wszystko jak trzeba. No i moje centrum dowodzenia. No, jeszcze muszę firanki powiesić i będę all set. Hihi. Teraz y, uczennicy uczymy się z fiszek kreatywnie. Przed chwilą wyszły nam bardzo ciekawe rzeczy. Na przykład teraz mamy Grandmother is under a bucket. Babcia jest pod wiaderkiem, tak? Wcześniej mieliśmy babcia gotuje zupę kalafiorową w wiaderku, więc też było zarąbiście. No dobra, czyli teraz mamy thirsty i winter. Co można powiedzieć? The winter is thirsty? Zima, zimie się chce pić? No to jak? Czy może I am thirsty in winter? Jestem, chce mi się pić zimą. Lepiej? No to dodaj może jakieś słowo, to wyjdzie coś lepszego. No, znajdź jakąś osobę albo, albo rzecz. Albo zwierzę. Może będzie, że zwierzęciu się chce pić w zimę.
No, no, jak jest śnieg, powiedz po angielsku.
Śnieg. Cały.
Co, śnieg jest? Śniegowi się chce pić?
Mm-mm.
No, powiedz to.
Mm.
Say it.
Mm-mm.
Thirsty winter. Tak? Czyli spragniona je zima.
Mm-mm.
No ja nie wiem, jak mówisz po asińskiemu, no to ja się nie mogę dogadać z tobą. Mów jeszcze raz.
No.
Powiedz to na głos.
No.
A no, no kurde, wyłącz asiński i włącz angielski. Okej, tutaj są słówka, które musimy się jeszcze... No nie, to znasz, a te jeszcze się musisz douczyć. Pamiętasz, jak była rzodkiewka? Nie patrz.
Rabbit.
Bardzo ładnie. A jak była wiosna? No, nie patrz, powiedz, jak było.
No.
A jak był, okej, spring. Zerknij sobie. A jak była, był warzywniak? Green. Grow. Bardzo ładnie. Green grocers. Mhm. No, nowa historyjka, dawaj. Pff, do góry nogami. I po polsku. Jak miało być. Turn over the card. Nice. What is it? Thirsty trousers? What does it mean, you know? Spragnione spodnie. No widzicie, zarąbiste te historyjki nam wychodzą. Ale babcia gotująca kalafiorową w wiaderku będzie najlepsza. Turn it over. Turn it around. Nice. No i co tutaj mamy z tej historyjki wyszło? What is it? Thirsty trousers hairdresser. Może zrobimy tak. Thirsty hairdresser wears trousers. Lepiej? No? <laughs>